Witam serdecznie, Kamil Rajski, Tradycja, Fabryka Okien, moim gościem.
Witam.
Kamil, przegrywacie dzisiaj z Willą Poprad, ale tak naprawdę nie wyglądała wasza gra źle. Końcówka sezonu. Yy, wyniki ok, przegrywacie, ale, ale gra była na pewno lepsza.
No nie, no ostatnio od, w zasadzie od tamtego meczu gramy nie najgorzej, bo troszkę zmieniliśmy styl gry, no i też mamy nowe osoby, które grają. Niestety <laughs> niby gramy lepiej, ale dwa ostatnie mecze też graliśmy bez bramkarza, więc wiadomo, no, ostatnio były śmieszne bramki, a mogliśmy ten mecz wygrać, mieliśmy więcej sytuacji. Teraz, no teraz nie byliśmy lepszą drużyną, ale na pewno mieliśmy swoje szanse. No i mam nadzieję, że następny mecz, ostatni już, że bramkarz będzie, no chociaż te, żeby urwać te, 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 ten jeden czy tam na trzy punkty, jak się uda następnym razem.
Willa Poprad dzisiaj na pewno była yy, dominującym zespołem, ale wy też mieliście swoje okazje. Yy, czy uważasz, że Willa Poprad zdecydowanie lepiej gra w tym sezonie niż wy, czy, czy ogólnie prezentujecie w miarę podobny poziom?
Znaczy nie, nie no, dzisiaj, w dniu dzisiejszym, znaczy <laughs> w tym sezonie to ten poziom, który my prezentujemy, to, to jest żaden poziom. E, więc Willa Poprad na pewno grała lepiej, też, też widać, że ci zawodnicy są no, wybiegani, tak, są, widać, że są w dużo lepszej formie, formie fizycznej niż my, albo ja. E, no i, no, no i zasłużenie wygrali, no ale co nie zmienia faktu, że mogło być ta różnica bramek mogła być mniejsza, my mogliśmy coś strzelić, mogliśmy też mniej stracić, no nie, także głupie błędy jak zawsze.
Ten sezon na pewno nie jest specjalnie udany w wykonaniu tradycji, ale nie zmienia to faktu, że ja i inni tutaj uczestnicy naszego wydarzenia bardzo się cieszą, że tradycja powróciła do nas po właśnie przerwie halowej, także cieszymy się, że tradycja nas tu gości i mam nadzieję, że taki, no powiedzmy, słaby sezon nie załamie waszych zapałów i że spotkamy się nawet tak jak rozmawiałem tutaj z Rafałem, już nawet na hali, bo słyszałem, że może nawet wystąpicie na hali, także mam nadzieję, że tradycja pomimo wyniku negatywnego pozostanie w naszych rozgrywkach.
No, ja bardzo bym chciał, jednak to nie ode mnie zależy, natomiast na pewno jak zagramy na hali teraz w następnym, jakby w tym sezonie, który się rozpocznie niedługo, no, no, to, no to będzie fajnie i mam nadzieję, że też za rok w, w czwartej lidze też się spotkamy. I tym ba- w trzeciej. I tym bardziej, <laughs> a może za dwa lata w czwartej, ale, <laughs> ale, ale mam nadzieję, że może nadrobimy, że, że w trzeciej lidze po prostu będziemy walczyć o ten awans. No zobaczymy. No tyle, co to mam więcej dodać.
Dziękuję za wywiad.
Dzięki.